Rząd Donalda Tuska oddał port w Szczecinie Niemcom. I teraz mamy taką sytuację. Do Szczecina przypływa towar, przeładowuje go niemiecka firma Rhenus do niemieckiego centrum logistycznego w województwie lubuskim, również Rhenus. Towar zostanie dowieziony niemiecką koleją Deutsche Bahn. Polak zatrudniony w tych firmach za dużo mniejsze pieniądze niż w Niemczech wyda później te pieniądze w niemieckich marketach Kaufland czy Lidl. Zapłaci niemieckiej firmie za odbiór odpadów Remondis, ciepło, prąd do domu dostarczy mu niemiecka firma E.ON, za telefon i internet zapłaci niemieckiej firmie T-Mobile, paczkę dostarczy mu niemiecka firma DHL. Żeby kupić dom, weźmie wysoko oprocentowany kredyt w niemieckim banku mBank, a mieszkanie zbuduje mu niemiecki deweloper TAG Immobilien AG. Zyski z tego wszystkiego, szanowni państwo, nie zostaną w Polsce, tylko zostaną wytransferowane do Niemiec. Żeby osiągnąć to wszystko, Niemcy przez długie lata pracowały nad Polską. Przez długie lata kształtowały takich polityków jak Donald Tusk, Rafał Trzaskowski, ale również swoich dziennikarzy. Przez lata wtłoczyli w głowy Polakom, że każda krytyka Unii Europejskiej oznacza oszołomstwo, a fakty są takie, że niewiele zostało Polski w Polsce. Jeszcze tylko brakuje wymieszania kulturowego, religijnego, stworzenia społeczeństwa multikulturowego i bez jednego wystrzału sami zgodzimy się na porzucenie własnej waluty i własnej państwowości. Dziękuję.